Jak zwykle zaczynamy od ekspresowego przeglądu najważniejszych informacji i od tego, że Daniel Obajtek został dzisiaj na godzinę 10 wezwany przed oblicze Sejmowej Komisji Śledczej do spraw afery wizowej. Były szef Orlenu twierdzi, że nie zostało mu skutecznie doręczone wezwanie i nie wybiera się na przesłuchanie. Posłowie śledczy chcieli go pytać m.in. o zatrudnienie obcokrajowców przy inwestycjach obu spółek Olefiny 3 i Polimery Police. Obajtek, który startuje do Parlamentu Europejskiego z list Prawa i Sprawiedliwości na Podkarpaciu, napisał na Platformie X, że, uwaga, nie będzie małpą w cyrku Michała Szczerby. I nie da Koalicji Obywatelskiej zrobić na sobie kampanii wyborczej do Europarlamentu. Dodał też, że z wizami ma tyle wspólnego, co z pyłem na Marsie. Tak, to cytaty. Podkreślę, żeby nie było wątpliwości. Odbiór pisma powinien zostać potwierdzony własnoręcznym, czytelnym podpisem zawierającym pełne imię i nazwisko na zwrotnym pokwitowaniu, podkreślił Obajtek, według którego taka sytuacja nie miała miejsca. Nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi? Zdaje się mówić Daniel Obajtek, który dziś przed komisją śledczą, raz jeszcze powtórzę, nie ma zamiaru się stawiać. Ojciec Mateusza Morawieckiego to ruski agent, a on sam, nie wiem, niemiecki, albo jedno i drugie. Zwraca się w opublikowanej w TVP rozmowie były minister, wiceminister sprawiedliwości Marcin Romanowski do byłego dyrektora Funduszu Sprawiedliwości Tomasza Mraza. To kolejna odsłona afery taśmowej Zjednoczonej Prawicy. Były wiceminister Marcin Romanowski w czasie nagranej rozmowy mówi między innymi, że ataki na Fundusz Sprawiedliwości są, tu cytat, tak grubymi nićmi szyte, że jest przekonany, że inspirowane są przez ówczesnego prezesa Najwyższej Izby Kontroli Mariana Banasia oraz premiera Mateusza Morawieckiego. To jest jedna klika, mówi Romanowski, który był wiceministrem w rządzie Mateusza Morawieckiego. Podkreślę, gdyby pomylili tutaj państwo jakieś wątki. To jest część walki o władzę na prawicy. Mateusz Morawiecki wykorzystuje tutaj różne narzędzia, żeby nas rozwalić, najkrócej rzecz ujmując, mówi polityk wtedy Solidarnej, dzisiaj już suwerennej Polski. Europoseł i minister rolnictwa Krzysztof Jurgiel oficjalnie zrezygnował z członkostwa w Prawie i Sprawiedliwości. Polityk wydał w tej sprawie oświadczenie, które tutaj, cytat, stanowi wyraz braku akceptacji standardów postępowania w partii Prawo i Sprawiedliwość, na które dłużej nie mogę przyzwalać. Tak napisał Jurgiel w oświadczeniu. Ostatnie dni, tutaj kontynuuję, wyjątkowo przykre dla mnie osobiście, ujawniły, jak zmieniło się ugrupowanie, które powstało 30 lat temu w kontrze do patologii ówczesnego życia politycznego. Dlatego z bólem i żalem, ale zgodnie z własnym sumieniem opuszczam partię polityczną Prawo i Sprawiedliwość, dodał. Były minister rolnictwa podkreślił także, że utrata przez PiS większości w sejmiku województwa podlaskiego jest przykra dla każdego, kto jest wierny prawicowym wartościom. Według niego jest ona skutkiem braku dialogu i utraty zaufania społecznego. To jest Ekspres Biedrzyckiej. Zaczynamy.
Zanim, drodzy Państwo, jednak wrócimy do wątków związanych z Funduszem Sprawiedliwości, to informacja, która może mrozić krew w żyłach niejednemu. Chodzi o przeszukanie u niejakiego pułkownika Gaja. Podczas przeszukania u niego, bliskiego współpracownika, przypomnę, Antoniego Macierewicza i Michała Dworczyka, znaleziono tysiące dokumentów. Dotyczyły różnych aspektów polskiej armii, między innymi kadr i uzbrojenia. Analiza materiałów trwa. Śledczy wciąż nie znają odpowiedzi na pytanie, dlaczego kontrowersyjny wojskowy stworzył ogromne archiwum. Kontrowersyjny wojskowy, mówimy o tym nie bez kozery, bo pan pułkownik Gaj nieraz popisał się prorosyjskimi stwierdzeniami i jednocześnie bardzo antyukraińskimi, ale o tym później. Przeszukanie było związane ze śledztwem wszczętym w lutym ubiegłego roku, a zawiadomienie złożyli ówcześni posłowie opozycji Cezary Tomczyk i Adam Szłapka. Dochodzenie do konsekwencji to oczywiście jeszcze przed nami, ale wiemy, że ta kwestia dziś wyjaśnienia to z kolei jest konsekwencja afery mailowej, a dokładnie korespondencji między Dworczykiem, Michałem Dworczykiem, ówczesnym szefem kancelarii premiera Morawieckiego, a pułkownikiem Gajem właśnie, który był doradcą polityka PiS do spraw obronności. Śledztwo rozpoczęte przez prokuraturę Ziobry było pierwszym oficjalnym potwierdzeniem, że wiadomości wykradzione ze skrzynki Dworczyka są prawdziwe. No i z jaką sytuacją mamy w tej chwili do czynienia? Jeden ze śledczych mówi rzecz następującą. Liczba oryginałów dokumentów, ich kopii, ale też notatek i wypisów z dokumentów do zeszytów idzie w tysiące. Najstarsi funkcjonariusze służb nie pamiętają przypadku tak obszernego archiwum, jakie odkryto u pułkownika. Wciąż nie ma też odpowiedzi, dlaczego to wszystko gromadził. Choć do przeszukania doszło już w zeszłym roku, analiza materiałów pod kątem zawierania tajemnic państwowych wciąż trwa, więc mogą sobie państwo wyobrazić, jaka to jest skala i liczba, <clears throat> przepraszam, tych materiałów i dokumentów. Pułkownik Gaj dotychczas nie usłyszał zarzutów. Mają one dotyczyć przestępstwa z artykułu 265 paragraf 1 Kodeksu Karnego i 266 paragraf 2 Kodeksu Karnego. Chodzi o wykorzystywanie informacji tajnych i ściśle tajnych oraz ujawnianie informacji zdobytych dzięki pełnionej funkcji. Jest decyzja ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego o restrykcjach dla polskich dyplomatów. Szef MSZ poinformował w Brukseli, że w związku z udziałem Rosji w wojnie hybrydowej przeciw Unii Europejskiej i Polsce, w tym Polsce, podjął decyzję o nałożeniu restrykcji na poruszanie się dyplomatów rosyjskich po naszym kraju. Do sprawy odniosła się już oczywiście rzeczniczka rosyjskiego MSZ Maria Zacharowa. Rzecznik, ale to może za chwilę, bo zdecydowanie ważniejsze, co mówi szef polskiego MSZ-u. Zapowiedział, że ambasada rosyjska dostanie wkrótce notę w tej sprawie. Będą to decyzje zarówno jeżeli chodzi o samą ambasadę, jak również personel konsularny Federacji Rosyjskiej. Dyplomaci rosyjscy będą mogli się poruszać wyłącznie w ramach Mazowsza, a konsulowie jedynie w województwach, w których urzędują. Będzie to dotyczyło dyplomatów z wyjątkiem ambasadora. Jak dodał Sikorski, Polska nie jest jedynym krajem Unii, który wprowadził tego typu ograniczenia. Inne państwa Unii już mają takie przepisy. Liczymy, że kolejne pójdą naszym śladem, dodał Radosław Sikorski, podkreślając, że to decyzje, które leżą w gestii państw członkowskich. No i wracamy do taśmy ziobrystów. Drodzy Państwo, oczywiście każdy dzień przynosi nam wiele nowych wątków. Tym razem wątek dotyczący tego, że według polityków suwerennej Polski ojciec Mateusza Morawieckiego, Kornel Morawiecki, był, tu cytuję, ruskim agentem, a sam Mateusz Morawiecki agentem niemieckim. O, taka miłość właśnie w Zjednoczonej Prawicy, drodzy Państwo, panowała za ich rządów. W rozmowie z Tomaszem Mrazem, który gromadził te wszystkie materiały, nagrywając je wcześniej, jak Państwo wiedzą, Romanowski dzieli się wrażeniami z pracy poselskiej. W pewnym momencie pojawia się wątek rzekomych zarzutów dla ówczesnego szefa MON Mariusza Błaszczaka. Zdaniem Romanowskiego jest to robota Morawieckiego i jego ludzi. Uważa także, że za atakami na Fundusz Sprawiedliwości również stoi Morawiecki. Gość po prostu chce zostać liderem łżeprawicy. Tak jak kiedyś jego tatuś, ruski agent, a on nie wiem jaki, niemiecki, albo jedno i drugie. Na nagraniach można także słyszeć przygotowania do przesłuchań przed Najwyższą Izbą Kontroli i ewentualną komisją śledczą. Ówcześni podwładni instruują Romanowskiego, pełnomocnika Zbigniewa Ziobry do spraw Funduszu Sprawiedliwości, co i jak mówić, czego nie pamiętać. Do nagrań z kolei tutaj w tym wątku dotarło TVN24. Zarejestrowane rozmowy odbyły się w lutym i marcu tego roku, w okresie, w którym prokuratura już badała nieprawidłowości w sprawie funduszu. To jest bardzo ważny wątek, drodzy Państwo. A mamy też ciekawy sondaż IBRiS dla Radia Z. Kto powinien odpowiedzialność ponieść za aferę wokół Funduszu Sprawiedliwości? Tutaj podzieleni są respondenci. Według ponad 25% badanych odpowiedzialność za aferę wokół Funduszu Sprawiedliwości powinni ponieść wyłącznie politycy suwerennej Polski. Według prawie 23%, czyli to jest różnica no właściwie 2 punktów procentowych, cały obóz polityczny Zjednoczonej Prawicy. Według, i to jest ciekawe, niemal 20% nikt nie powinien ponosić odpowiedzialności, bo pieniądze były rozdzielane w sposób właściwy. 20% ludzi ma taką opinię. Urzędnicy, którzy wydawali decyzję, według niespełna 14%, 18% nie ma w tej sprawie zdania. A teraz, drodzy Państwo, aha, no skoro już byliśmy przy sondażu dla Radia Z, <clears throat> to dwa słowa właśnie o Radiu Z i o tym, że nie warto próbować zamykać ust wolnym mediom, panie Macieju Świrski, bo do pana głównie się tutaj zwracam. Spółka Euro Z Radio, nadawca Radia Z, nie zapłaci niemal 500 000 złotych kary, jaką nałożył na nią przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Maciej Świrski właśnie. A to dlatego, że Sąd Okręgowy w Warszawie zgodził się z nadawcą, że decyzję wydano z naruszeniem prawa, kara jest rażąco wygórowana. Ja przypomnę, że pan Świrski zarzucał dziennikarzom Radia Z no po prostu kłamliwe, niesprawdzone informacje. Wolność słowa obroniona. Radio Z wygrywa w sądzie, tak poinformował wczoraj serwis radia. Sąd, przypomnę raz jeszcze, uchylił karę nałożoną na radio przez Świrskiego właśnie. Chodziło o 476 tysięcy złotych dokładnie. To zwycięstwo niezależnych mediów, których rolą w demokratycznym państwie jest patrzenie władzy na ręce. Skomentował Mariusz Smolarek, redaktor naczelny Radia Z. Ja przypomnę, że to w ubiegłym roku Świrski nałożył na Zetkę karę w wysokości niemal 500 000 złotych za materiał dotyczący braku zaufania amerykańskich władz do polskich służb specjalnych przy organizacji przyjazdu prezydenta Ukrainy przez terytorium Polski. To była najwyższa i pierwsza taka w historii możliwa kara dopuszczona przez ustawodawcę. Zdaniem Świrskiego materiał, który został wyemitowany 22 grudnia 2022 roku, miał być sprzeczny z prawem i polską racją stanu. No więc sąd pokazał panu Świrskiemu, co znaczy wolność mediów i wolność słowa. I teraz jeszcze dwie informacje. Chyba możemy rozpocząć nasz cykl. Jeżeli państwo stoją, to proszę usiąść. Na początek będzie bardzo poważnie, później trochę mniej poważnie. Miliony dla nacjonalistów płynęły z państwa podatków. Nie wiem, czy państwa to cieszy, czy nie, ale OKO.press ujawniło, jak w czasach Prawa i Sprawiedliwości władza wspierała finansowo skrajną prawicę. Jednymi z najbardziej obdarowywanych beneficjentów były organizacje związane, a jakże, z Robertem Bąkiewiczem, które otrzymały prawie 13 milionów złotych. OKO.press dotarło do dokumentów dowodzących istnienia systemu wspierania w czasach rządów PiS środowisk nacjonalistycznych przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz powiązane z nim instytucje, w tym zwłaszcza, chyba w cudzysłowie już teraz powinnam powiedzieć, Fundusz Patriotyczny. Dodatkowe środki ujęte w zestawieniach, które pokazują dziennikarze, pochodzą z Narodowego Instytutu Wolności, a nawet Ministerstwa Edukacji i Nauki. Według zestawienia organizacje powiązane z Bąkiewiczem lub jego bliskimi współpracownikami uzyskały łącznie wsparcie w wysokości co najmniej 12 962 732 złotych. Fundusz Patriotyczny miał do dyspozycji 30 milionów złotych na granty. Wicedyrektorem Instytutu Dziedzictwa odpowiedzialnym za działanie funduszu został Andrzej Turkowski, były członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Ekspertami funduszy byli także obecni lub byli członkowie Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji, Ligi Polskich Rodzin, pracownicy mediów związanych z PiS, rzecznik KGHM, aktor, który zagrał samego siebie w filmie Smoleńsk. No, ogólnie rzecz ujmując, lista liczy 25 nazwisk. 30 milionów dla Funduszu Patriotycznego, 13 milionów dla organizacji związanych z Bąkiewiczem, tak raz jeszcze przypomnę. I na koniec ten wątek humorystyczny, który zapowiedziałam. Bez zbędnej złośliwości, naprawdę, no ale sami państwo zaraz Chyba tak sądzę, przyznają mi rację. Chodzi o wczorajsze wystąpienie prezydenta Dudy w Koninie. Tam spotkał się z mieszkańcami tego miasta i powiatu konińskiego. Mówił przede wszystkim o centralnym porcie komunikacyjnym. Mówił o tym, że będzie walczył o CPK, który jest także blisko państwa i będzie stanowił dla was, tak się do mieszkańców zwracał pan prezydent, bardzo odczuwalną, w sensie najbardziej pozytywnym, nową formę otwarcia na świat. No i teraz przechodzimy <clears throat> do tego wątku. No, postaram się z pełną powagą przeczytać to, co powiedział pan prezydent, który mówił o niezwykle ambitnych wizjach Polaków. I teraz uwaga, po co nam jest CPK, przepraszam, według prezydenta Dudy. Jeżeli będziemy się rozwijali i będziemy coraz zamożniejsi, to coraz więcej ludzi nie tylko będzie chciało korzystać z transportu lotniczego, ale proszę państwa, będzie miało swoje samoloty. Tak mówi prezydent Duda i dodaje. Ci z naszych rodaków, którzy doczekają się prywatnych aeroplanów, będą potrzebowali lotnisk, będą potrzebowali miejsc, gdzie te samoloty będą mogły być parkowane i przetrzymywane. Nie wiem jak państwo, ale ja swojego Airbusa 320 nie miałam dzisiaj przed redakcją, gdzie zaparkować. <clears throat> Bierzemy oddech i zapraszam państwa na spotkanie z Michałem Kobosko, który już za chwilę u nas w studiu.
Fundusz Sprawiedliwości w pełni i na zasadzie wyłącznej podlegał ministrowi sprawiedliwości, Ministerstwu Sprawiedliwości. To, co tam się działo, to proszę pytania w tej sprawie kierować do tych osób, które się tym zajmowały. Natomiast wiarygodność tych informacji, które dzisiaj w domenie publicznej się pojawiają, jest przeze mnie w dużym stopniu stawiana w wątpliwość, w ślad zresztą za osobami, których opracowania czytam i które bynajmniej nie są naszymi zwolennikami. Sam pan główny świadek, dyrektor Departamentu Mraz, jest bardzo zainteresowany w tym, aby przerzucić całą odpowiedzialność na inne osoby, więc jak czytam, bo nie odsłuchiwałem niczego, tak jak wspomniałem, ale jak czytam w mediach o tym, co jest ujawniane, to widzę, że pan Mraz działa jak gdyby, przepraszam za takie potoczne słowo, podpuszczając swoich interlokutorów, podpuszczając swoich rozmówców co do tego, wciągając ich niejako. No, od 2 lat popełniał przestępstwa, zdaniem niektórych mediów, nagrywał i dzisiaj na pewno szuka jakiejś ochrony, szuka jakiejś osłony.